Cześć! Prowadzę kilka projektów w firmie deweloperskiej, więc teoretycznie powinienem codziennie być w kilku miejscach. Na budowie, na spotkaniu z inżynierami, w biurze i tak dalej. Tu z ratunkiem przychodzi Netia Video Anywhere. Wystarczy kliknięcie i już mam wideokonferencję z moimi kontrahentami. Dzięki niej nie tylko omawiamy budowę i projekt, ale także możemy udostępniać sobie dokumenty do wglądu. O, na przykład teraz widzę, że architekt zaproponował w projekcie gipsowe kolumny doryckie w reprezentacyjnym holu naszego biurowca. Ponieważ nie uważam, żeby to był trafny pomysł, delikatnie proszę go, żeby je usunął. A że obraz mam w H D, to wyraźnie widzę jego mimikę i wiem, że tę uwagę przyjął z dystansem. Na szczęście jest poprawka, o którą wcześniej prosiłem. Zamiast chińskiej płytki w holu będzie marmurowa podłoga, która wygląda tak. O to, czy rozwiązanie jest solidne, pytam materiałoznawcę. Okej, doskonale. Mhm, właśnie dołączył do nas kosztorysant. Dowiedzmy się, jak marmur wpłynie na wycenę. Jest tak, jak się spodziewałem. Marmur zdecydowanie podniósł koszty. Okej, dziękuję za spotkanie. Ostateczna decyzja i tak jest po stronie zarządu. O, dzwoni moja żona. Lubimy się wygłupiać. W ten sposób chociaż na chwilę odrywa mnie od pracy. No to pa, kochanie. Teraz łączę się z salą konferencyjną w Poznaniu, bo mam wideokonferencję z zarządem. Dzięki Netia Video Anywhere mogę pracować i dzielić się dokumentami skąd chcę. Z kawiarni, stojąc w korku w samochodzie, czy z parku. Sprawdzę jeszcze podgląd z kamerki, którą na stałe zainstalowaliśmy na innej budowie. O, widzę, że przyjechał już transport materiałów. Podjadę tam. Pa!